Właśnie, właśnie, tkliwe kolendy. W naszej szkole odbył się po raz kolejny przegląd kolęd i pastorałek. Wszyscy uczestnicy zaprezentowali się wspaniale, dlatego wybór nagrodzonych nie był łatwy. Wszystkim wykonawcom gratulujemy, a na scenę prosimy zwycięzców. W kategorii klas 1-3. Wyróżnienie otrzymali Jan Kukuła i Dominik Hebda z pierwszej C oraz Julia Rychter i Kornelia Karcz z trzeciej B. Z klas trzecich drugie miejsce Kinga Żabińska i Zofia Borkała z trzeciej B, a pierwsze miejsce Kinga Kobielus z trzeciej A. Z klas drugich trzecie miejsce Hanna Ince z drugiej A, drugie miejsce Hanna Osowska z drugiej B oraz Filip Brońka z drugiej C. Pierwsze miejsce zajęła Emilia Kalamus z drugiej B. Z klas pierwszych trzecie miejsce Hanna Janusiewicz i Milena Bizoń z pierwszej D oraz Nadia Szlagor z pierwszej C. Drugie miejsce Marlena Jura z pierwszej A. Pierwsze miejsce Oliwia Stuglik i Sara Maj z pierwszej A oraz Martyna Pierzak z pierwszej D. Gratulacje, brawa!
Wszyscy dostali? Tak.